Zdalne trady coraz bliżej, przebudowa systemu mega ewolucji, scam oraz kradzieże kont i wiele innych. W dzisiejszym materiale zapraszam. Słuchajcie, mamy trzeci odcinek serii naszych pokemonowych newsów. Dużo się dzieje znowu i fajne rzeczy mam dla Was przygotowane, więc słuchajcie, zaczniemy od razu od pierwszej. A mianowicie, ostatnio jest dosyć głośno na Xie o kradzieżach kont, o skamerach i powiem Wam szczerze, że już dwukrotnie natknąłem się na próbę kradzieży mojego konta, a raczej może nie koniecznie konta, ale kradzieży danych, a mianowicie na Xie, czyli na starym Twitterze, a oraz, oraz na Discordzie dostawałem w prywatnych wiadomościach kod Q R oraz zdjęcie darmowych przedmiotów, które mogłem otrzymać po zeskanowaniu kodu. I to jest też oczywiście, mówię to oczywiście w ramach przestrogi dla Was, żebyście uważali, ponieważ w Pokémon Go nigdy nie było prezentów, które mogliście otrzymać po zeskanowaniu kodu Q R, a nawet jeśli się pojawią w przyszłości, ponieważ wszystko jest możliwe, jakby to jest, kody Q R są teraz bardzo powszechne, to zawsze weryfikujcie, od kogo taki kod Q R macie, ponieważ jeśli zeskanujecie taki kod Q R od jakiegoś oszusta, to bardzo łatwo będzie mógł Wam wykraść takie konto. I zwróćcie uwagę teraz, jak wygląda kradzież rzeczy z naszego konta. Jeśli macie w swojej kolekcji jakieś stare Pokemony z dziewiętnastego roku albo starsze, to jeśli ktoś sobie wyśle je na swoje konto, ponieważ się zaloguje i będzie Wam transferował, tradował konta, tradował Pokemony, to ma pewne lucky trade'y, ponieważ bierze od Was stare poksy. To jest taki tylko mały przykład, ale może jeśli ktoś będzie na tyle niemiły, to po prostu Wam to wszystko usunie, więc uważajcie, zmieniajcie regularnie hasła do Pokémon Trainer Club, jeśli przez to się tylko logujecie i no, dbajcie o bezpieczeństwo waszego konta, ponieważ jak widzicie, a oszuści próbują nawet dobrać się do naszych kont w Pokémon Go, a nie oszukujmy się, że niektóre z naszych poksów, czy całościowo nasze konta mogą mieć jakąś swoją wartość. Party Play, jeśli pamiętacie, jakoś tam chyba, o Boże, nie pamiętam, w połowie października zawitało, czyli to są te takie grupowe zadania, które zostały, większość z Was może nawet tego nie kojarzyć, ponieważ zostało to wyłączone dosłownie w przeciągu chyba kilku godzin. Wróciło do Nowej Zelandii w ramach jakiegoś tam testu, czy wszystko jest ok, czyli prawdopodobnie też za kilka dni, jak nie wcześniej, zawita do nas globalnie, czyli też do Polski. Może nawet na White Area włączą już te Party Play, czyli to były takie misje. W sumie nie nagrywałem nigdy o tym, ale może w jakimś tam materiale się to pojawi. Teraz nie chcę zanudzać. Większość, większość z Was pewnie kojarzy, o co chodzi. Ostatni event sezonowy nazywa się Final Justice i będziemy mieć tam, drodzy widzowie, debiut ewolucji Keldeo. Fajnie, fajnie. I do tego jeszcze w ogóle tak ponadprogramowo, nie miałem tego na kartce, ale dowiedziałem się dzisiaj, że będzie specjalna przepustka za chyba osiem dolarów, która da Wam pewnego Shiny Keldeo. Czyli jak teraz ostatnio była puszczona przepustka też za coś koło takiej kwoty na pełną na pewną Shiny Jirachi, którą część z Was może już zrobiła, może jeszcze robi, to taka sama przepustka będzie za okolice ośmiu dolarów, żeby zdobyć pewnego Shiny Keldeo, ponieważ też taką premierę będzie miał w przyszłości. Nie wiadomo, kiedy to wejdzie, jeszcze nie, ale też taka informacja, że takie coś się pojawi w grze, więc jeśli ktoś lubi Keldeo i chciał mieć pewnego Shiny, to niech szykuje pieniążki. <laughs> Zwiększenie kapu, czyli limitu, jeśli chodzi o Pokemony i o plecak. To jest ciekawe, bo mówiłem o tym w poprzednim materiale, że chciałbym, żeby to było znormalizowane, żeby każdy mógł sobie to rozszerzyć do jednego poziomu i prawdopodobnie teraz tak to będzie. I zaraz Wam też postaram się, zaraz Wam też postaram się powiedzieć, jakie to są dokładnie wartości. Zostało to zwiększone do jedenastu tysięcy stu pięćdziesięciu, jeśli chodzi o Pokemony i dziesięć tysięcy pięćset, jeśli chodzi o przedmioty. Co ciekawe, i tak ludzie tam w komentarzach pisali, że mają więcej i wynika to w końcu z tego, że za poziom dostali i tak to przebili. Ale tak czy siak, zostało to zwiększone do takiego poziomu, że za Pokémony możecie rozszerzyć do jedenastu tysięcy stu pięćdziesięciu Pokemony i dziesięć tysięcy pięćset o, na przedmioty. I jeśli chodzi o przedmioty, to jest duży przeskok, ponieważ wcześniej było dziewięć i pół, teraz jest dziesięć i pół, czyli o kolejny tysiąc sobie możecie to rozszerzyć, jeśli ktoś jest przy tej górnej granicy. Update modelu trzy D Lugi. I tutaj jest troszeczkę kontrowersji w mojej głowie, ponieważ jest taka informacja, że w plikach gry znaleziono całkowity, e, rework trzy D modelu Lugi. I teraz, nie wiadomo, czy to jest związane z tym, jak ciężko się tego pierona łapie, co zobaczycie w piątek w odcinku, jak klnąłem na tego Pokemona, po prostu nie potrafiłem sobie z tym poradzić, czy po prostu jest to model, który już po złapaniu widnieje w naszym profilu, nie wiadomo, ale cieszyłbym się, jakby przereworkowali tą Lugię, chociaż teraz już mam to gdzieś, już Lugi pewnie prędko nie będzie na rajdach, ale śmieszne to jest, że tak dużo ludzi tak naprawdę narzekało na tą Lugię, że tak ciężko się ją łapie i nagle okazuje się, że wiecie co, reworkujemy model jej, no ale to ciekawe, czy to celowo, czy nie. Lucky Trinket będzie można sobie zdobyć już na Wild Area. Nie wiem, czy celowo, czy nie, ale puścili tam jakieś dodatkowe chyba misje na przepustce bojowej, żeby ludzie, którzy kupili płatną przepustkę tego pasa listopadowego, mogli sobie na Wild Area, jak się spotkają z znajomym, użyć Lucky Trinketa, tak? Czyli prawdopodobnie, jeśli gra-, graliście w miarę regularnie, to będziecie sobie mogli zdobyć Lucky Trinket, czyli dobić do setnego poziomu przepustki już w ten weekend, czyli piętnasty szesnasty, kto nie wie, Wild Area materiał jest na kanale. Co ciekawe, to jest taka, taki mały, taka mała informacja, niezbyt, niezbyt ważna, ale zamiast Mega Tyranitara i Mega Altari gdzieś tam w Australii, czy nawet nie wiem, czy nie na całym świecie, ale późno nas w nocy, bo okolice a pierwszej czterdzieści osiem, Mega Venusaur pokazywał się na Mega Raidach zamiast Tyranitara i Altari, więc taki mały, takie małe potknięcie ze strony Niantic. Taka tylko, taka tylko ciekawostka, że takie coś się wydarzyło. I teraz ciekawa sprawa. Piąte serce przyjaźni, które zostanie wprowadzone już naprawdę, wydaje mi się, że niedługo, ponieważ coraz więcej mamy pewnych informacji o tym, Będzie nazywało się Forever Friends, czyli na ten moment ostatni poziom przyjaźni to jest czwarte serduszko i nazywa się to Best Friends, najlepsi przyjaciele. To niedługo zostanie wprowadzone piąte serce, Forever Friends, i oczywiście to serduszko, czyli ten piąty poziom przyjaźni, będzie potrzebny do tego, żebyśmy mogli remote tradować z naszymi znajomymi. Nie wiadomo jeszcze, jak to będzie wyglądać, ale obstawiamy coś w stylu, że musimy się wymienić. Przykładowo, jak macie cztery serduszka ze swoim znajomym i wymieniacie się tymi giftami po to, żeby dostać lucky trade'a, prawda? Tego pewnego, to jest duża szansa, że tak samo będzie z lucky, a, lucky, tak samo będzie z remote trade'ami, czyli po prostu na piątym poziomie serduszek będziemy mogli, będziemy wymieniać się giftami, aż w pewnym momencie nie dos- dostaniemy możliwość wymiany na dystans. I teraz tak, tam było też kilka informacji, że oczywiście nie będzie można wymieniać Pokemonów, które obecnie mamy na PowerSpocie, w gymie, ale także Pokemonami, które zdobyliśmy relatywnie niedawno. Nie wiadomo, co to znaczy niedawno, ale prawdopodobnie będą, będą musiały być troszeczkę starsze Pokemony. Nie ma też informacji więcej na ten temat, ale już mamy to pewne, że te trady na dystans będą i to piąte serduszko znajomości będzie. Troszeczkę bawi mnie to, że nazywa się to Forever Friends, ponieważ a bardzo często się mówi tak w społeczeństwie, że no, wbiłem z kimś czwarty poziom, no to mogę go już usunąć. A teraz wbija ten piąty poziom serduszka i nazywa się to Forever Friends. Forever Friends, czyli jakby forever na zawsze, żeby już go nigdy nie usunąć. Został też zapowiedziany bardzo fajny Community Day, czyli podsumowujący wszystkie Community Day, które były w tym roku. Odbędzie się szóstego i siódmego grudnia. W trakcie tych dni od czternastej do siedemnastej będziemy łapać naprawdę różne Pokemony z całego roku. W sobotę i w niedzielę będziemy łapać różne Pokemony i dodatkowo przez dziesięć minut każdej godziny, każdego dnia będziemy mogli złapać jeszcze takie Pokemony jak Machamp, a Eevee, Krookodile, Totodile, chyba to jest tak się nazywa podstawowa, podstawowa wersja tego Pokemona, i Ralts. Jeśli chodzi o coś, na co ja będę zwracał uwagę, to chyba Ralts. Jest to naprawdę fajny Pokémon, ma dobrą wersję Mega, a przede wszystkim ma rewelacyjną wersję Shiny. Nie mam jeszcze Shiny Raltsa, a podczas Community Day będzie można złapać mało tego, że dużo tych Shiny Raltsów, to jeszcze jest jakaś szansa, że któryś z nich będzie po prostu miał a dobry I V. Więc bardzo fajny Community Day, wszystko macie tutaj na rozpisce, jest tutaj mnóstwo Pokémonów, mnóstwo przydziałów, yy, więc warto sobie to na spokojnie włączyć i zapoznać. I też warto zwrócić uwagę, że Pokemony, które będą łapane w trakcie tego Community Day'a, będą miały też jakieś tam specjalne ataki. Prawdopodobnie ataki, które zazwyczaj wymagają jakiegoś Elite Charge T M-a, więc całkiem, całkiem przyjemnie, tak? Ale zanim to, to jeszcze pamiętajcie, że trzydziestego listopada też jest Community Day na Piki, Piki Peka. Takiego małego ptaszka, którego potem się robiło ewolucję w... O matka, jak nazywał się ten, ten ptak? Nie flaming, tylko... Bo się zaraz skompromituję. Słuchajcie, kto jeszcze nie wie, to w sklepie macie do odebrania darmowe dwieście miejsca w plecaku. Jak sobie wejdziecie w sklep, na samym dole, gdzie są do kupienia rozszerzenia plecaka, macie do odebrania taką paczkę. To już zostało puszczone kilka dni temu. Ja też puściłem info na Discordzie plus w zakładce post na YouTube, ale zdaję sobie sprawę, że na pewno ktoś jeszcze tego nie ogarnął, więc wejdźcie sobie do sklepu, zjedźcie na sam dół i szukajcie czegoś, co tam jest po prostu za darmo, ponieważ dwieście miejsca w plecaku za darmo to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. I na samym końcu chciałbym sobie jeszcze z Wami pogadać o zmianie systemu Mega. Znowu, ja, mm, gracz, który wiadomo, nie był jakiś super regularny, pamiętam system Mega, gdzie za każdą mega ewolucję trzeba było wydawać mega energię i to było dosyć słabe, bo weźcie za każdym razem wydawajcie mega energię, żeby zrobić mega ewolucję. Teraz oczywiście jest tak, że pierwszą ewolucję mega robicie za tą mega energię, tam dwieście, trzysta albo sto, a potem jak odczekacie trzy siedem dni, to macie za darmo, w zależności od tego, jaki macie poziom mega z danym Pokemonem. I ten system mega znowu będzie zmieniany. Nie wiadomo jeszcze na co, to są na razie takie wstępne informacje. Wydaje mi się, że może to wynikać z tego, że bardzo dużo mega Pokemonów relatywnie może pojawić się w Pokémon GO, ponieważ zostały one przedstawione w grze Pokémon Legends Z A, coś takiego, więc w związku z tym w Pokémon GO też pojawi się zmiana takiego systemu. Ciekawe, może by wprowadzili coś takiego, że na rajda będzie można zabierać więcej niż jednego mega Pokemona, że naraz będziemy mogli mieć więcej niż jedną ewolucję, no nie wiadomo, ale no ma się system zmienić, więc spoko. Ja bardzo lubię system Mega Pokemonów, więc mam nadzieję, że to coś pozytywnego wprowadzi. Jakby obecnie ten system jest spoko, tylko że jest taki, że wiecie, no zrobicie mega ewolucję dwa trzy razy dziennie i ten Pokémon tam jest. No fajnie, że daje jakieś bonusy i jest mega użyteczny, jeśli chodzi o jakieś walki, ale może i są w stanie wymyślić coś, żeby to jakoś urozmaicić, więc jestem na tak. I to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten materiał. Troszkę się pozmieniało. Mam nadzieję, że newsy, które Wam przedstawiłem, były fajne. I to tyle. I pamiętajcie, w ten weekend jest Wild Area. Jeśli ktoś nie wie jeszcze, o co chodzi w tym wydarzeniu, zapraszam do tego materiału. Cały jest już na YouTube. A w piątek pojawi się też materiał gameplayowy z całego tygodnia, czyli od dziesiątego do czternastego listopada, jak graliśmy i jak rajdowaliśmy, bo to głównie rajdy tak naprawdę, właśnie podczas eventu Into the Wild, czyli tego wyprzedzającego Wild Area w weekend. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.